Już od wielu lat pomiędzy 18 a 25 stycznia odbywa się tydzień modlitw o jedność chrześcijan. W tym czasie chrześcijanie różnych wyznań spotykają się razem w różnych kościołach, żeby w sposób szczególny modlić się o przywrócenie widzialnej jedności Kościoła. Niektórzy nazywają ten tydzień tygodniem ekumenicznym, ponieważ dialog pomiędzy chrześcijanami różnych wyznań to właśnie dialog ekumeniczny.
Zgodnie z nauką Kościoła Prawosławnego chrześcijaństwo zostało podzielone i jest podzielone. Opinie, że Kościół jest jeden, że tylko zewnętrznie się trochę różnimy, zaś wewnętrznie jesteśmy zjednoczeni, są błędne. Gdyby tak było, mielibyśmy wspólną Eucharystię i moglibyśmy praktykować interkomunię. Niestety tak nie jest. Dlatego też Chrystus tak mocno wzywał nas, byśmy dążyli do jedności, bo zdawał sobie sprawę, że jesteśmy skłonni do podziałów. Niestety miało to już miejsce pod wieżą Babel. My w XI wieku powtórzyliśmy niejako grzech naszych prapra-przodków i dokonaliśmy kolejnego podziału. Dlatego też teraz dążymy do jedności. Cóż to jest takiego ten ekumenizm, to dążenie do jedności? Praktycznie nie da się tego zdefiniować, ponieważ jest to życie. Codzienne życie, w którym staramy się być bliżej z innym człowiekiem, niezależnie od tego, jakiego jest wyznania, a może właśnie dlatego, że jest innego wyznania. Czy jesteśmy w stanie się zjednoczyć? Czy narosłe różnice są zbyt duże? Jaki model jedności powinniśmy preferować? Są to pytania, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi z tego względu, że skoro podział był procesem, w którym uczestniczył obok człowieka szatan, to zjednoczenie jest to procesem, w którym obok człowieka musi uczestniczyć Bóg. I tak naprawdę od Boga zależy, w jaki sposób odpowie na nasze dążenia i modlitwy o zjednoczenie.
Dialog ekumeniczny jest właściwie tak jak powietrze, które jest potrzebne do oddychania, żeby żyć. Tak dialog ekumeniczny jest potrzebny dla życia Kościoła. Dzisiaj to jest wymóg czasu. Dzisiaj to jest potrzebne po to, żeby kościoły o różnym nastawieniu poprzez ekumeniczne działania dawały świadectwo o Chrystusie. I dialog ekumeniczny pozwala podzielonemu światu pokazać między innymi to, że choć Kościół jako ciało Jezusa Chrystusa w tej części materialnej, w tej części administracyjnej jest podzielony, to jednak poprzez takie czy inne działania potrafi dawać wspólne świadectwo.
Żeby się poznać, to jest pierwszy cel. Żeby nie przypisywać sobie wzajemnie poglądów, których druga strona nie głosi.
A wreszcie, aby uczynić wszystko, co możliwe, aby stanowić w przyszłości jeden organizm kościelny, widzialny, tak jak żeśmy się dzielili w przeciągu historii, żeby z powrotem wrócić do tej jedności. Przez wiele wieków było tak, że nie rozmawialiśmy z innymi. Przez to przypisywaliśmy im poglądy, których oni nie głosili. I odwrotnie, oni nam przypisywali poglądy, których myśmy nie głosili. Poza tym przy takim dialogu wychodzi to, że tak naprawdę ten drugi człowiek też jest człowiekiem wierzącym. Wierzy w tego samego Boga, kocha swój Kościół. Można wtedy popatrzeć, na jakich płaszczyznach możemy razem współpracować.
Mamy do czynienia właściwie z dialogami na dwóch płaszczyznach. Bilateralne dialogi i dialogi takie ogólne. Do bilateralnych dialogów należą te dialogi, które prowadzone są pomiędzy poszczególnymi kościołami, ale też mamy do czynienia z dialogiem takim bardziej ogólnym, na przykład pomiędzy Kościołem rzymskokatolickim a Światową Radą Kościołów. Są też dialogi prowadzone w obrębie kościołów protestanckich. Dialog powinien prowadzić do jedności, powinien prowadzić do wzajemnego uznania urzędów duchownych i do wspólnego świętowania czy celebrowania Eucharystii. To powinno doprowadzić w konsekwencji do zjednoczenia wszystkich kościołów.
Przyjmuje się, że jako taką datę rozpoczęcia ruchu ekumenicznego rok 1910 w Edynburgu, kiedy było spotkanie właśnie różnych przedstawicieli kościołów, oczywiście bez jeszcze wtedy Kościoła katolickiego, bo Kościół katolicki dopiero zaczął włączać się w ruch ekumeniczny od 1949 roku, kiedy Święte Oficjum wydało stosowny dokument De Motione Ecumenica, czyli o ruchu ekumenicznym, w którym ustalono pewne zasady dotyczące udziału katolików w tym ruchu, dlatego że wcześniej obowiązywała encyklika Piusa XI Mortalium Animos z 1928 roku, która całkowicie potępiała ruch ekumeniczny.
Dialog prowadzi się przede wszystkim przy zielonym stoliku. To są w pierwszej kolejności rozmowy, jakie nawiązuje się ze swoim partnerem i taki dialog, jeżeli ma być skazany na powodzenie, to musi założyć przede wszystkim równość partnerów. Doskonałym przykładem powodzenia tego dialogu jest to, że odbywają się nabożeństwa z okazji Tygodnia Modlitwy o Jedność Chrześcijan. Ten dialog daje nam możliwość poznawania się nawzajem. Wtedy, kiedy rozmawiamy z sobą, kiedy wymieniamy poglądy, to się wzajemnie czegoś o sobie uczymy.
Wreszcie z praktycznego punktu widzenia dialog prowadzony jest też po to, aby razem współpracować na pewnych polach. Na przykład w Polsce 23 stycznia 2000 roku 7 kościołów podpisało wspólną deklarację o chrzcie. Obecnie pracuje się również nad kwestią duszpasterstwa małżeństw mieszanych.
Na pewno więc powinniśmy wzywać Boga, modlić się, aby zechciał nas zjednoczyć, a z drugiej strony powinniśmy robić to, co na dzień dzisiejszy jest dla nas możliwe. Niechaj teolodzy rozmawiają o różnicach, które dzielą kościoły i szukają dróg wyjaśnienia tych kontrowersji, czy podziały są rzeczywiste, czy też może jest to tylko nasze różne nauczanie o tej samej prawdzie, bądź też takie samo nauczanie, tylko różnymi słowami. Inni niechaj prowadzą działania charytatywne, gdzie nie zwracając uwagi na to, czy ten drugi człowiek jest mego wyznania, mego kościoła, mojej religii, czy też zupełnie innych, niechaj wszystkim okazują miłość i w ten sposób prowadzą do zbliżenia się między ludźmi. Ekumenizm 100 lat temu wyglądał zupełnie inaczej niż dzisiaj. Wtedy nawet nie sądzono, że będzie można podpisać deklarację o wspólnym uznawaniu Chrztu Świętego, którą myśmy podpisali. Tak samo my nie wiemy, jak będzie wyglądał on za 100 lat. Dajmy tutaj działać również Bogu.
Zapamiętaj, ekumenizm to wszelkie działania podejmowane na rzecz jedności chrześcijaństwa. W zależności od wyznania różne są wizje tego, jakie te działania powinny być. Wydaje się, że wspólne dla wszystkich uczestników dialogu ekumenicznego jest dążenie do wzajemnego poznania się oraz przezwyciężenie stereotypów i zaszłości historycznych.